Hej, siema, witajcie, jestem Czarek, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy e, w Medal of Honor Multiplayer. E, Tym razem gramy klasą szturmowca, e, taką... Boże, wziąłem złą broń, dobra, nieważne. Już domyślną klasą dla gromowca i gramy tak samo D M, ten sam serwer bodajże nawet. Dobra, wezmę sobie tą muszkę, dobra. Już nam słyszę nasi walą nieźle. Boże, nie strasz mnie. Słyszałem, że ktoś mówił, że ktoś dostał. Kurczę, słyszę, że ktoś walczy, ale nikogo z przeciwników nie widzę, no lol. Shit. Shit! Dobra, to był mój. LOL! Fuck! Kurde, ale to zagrałem na maksa beznadziejnie. Dobra, zmieniam broń, bo tym się grać nie da. Daniel Defense. Tak, to jest moja taka... Taka, taka broń, którą sobie na maksa wyrabiam. Znaczy maksuję ją, może tak nazwijmy to. Nie wierzę, jak go zabi- nie zabiję. Dobra, zabiłem go, ale on też mnie. Brawo. O lol, co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Ehm, dobra. Na partnera... A nie, to odwrót taktyczny muszę. Shit. Dobra. Widziałem tam gościa, ale to chyba był mój. Pójdę tędy. Zobaczymy, czy to mi coś da. Dobra. A, tata do mnie dzwoni. <laughs> Tata, nagrywam! No, no siema. Nie wiem, na dworze kosi chyba. Pomagałem. Dużo. Dobra, tata, bo nagrywam. <laughs> Dobra, no, cześć. Dobra, czekajcie, słuchawki muszę założyć. <laughs> O lol. Dobra, tata będzie na nagraniu. O jejku, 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 eee, co tak granaty mi tu rzucacie?
Uhu. Dobra, jakbym się tam wpakował, to bym dostał ładnie po dupie. Hehe. O, dobra, tu jest mój, którego ocaliłem. Dzięki. Ja już ciebie nie mogę. Tutaj... Ojejku, to był fart, jakich mało. Dobra. Ja wchodzę tu z powrotem na górę, minę się z gościem, gościu. Dobra, tu nie miałem tak za, z deka szans. Dobra. Partner, kodziak, kodziak, dobra, tu tam widzę. Sobie zbyt chyba nie poradzisz. Dobra, jak staty cztery trzy, ojejku. Coś do mnie strzelało. Dobra, pójdę tutaj za moim. A mój tam poszedł, dobra, idę za jakimś innym. O lol, dobra. Mm, lecim tędy. Dobra, wiem, mam mało H P, nie powinienem się tak pchać, ale... Brawo. Dobra, tam... Dobiłem, że tak powiem, H P mojemu. Dobra, lecim, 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 ziomek. A, bo pod nami jest. Surprise. Dobra, słyszałem czyjś yy, ten. Dobra, mam moździerz, niewiele mi ona da. Słyszałem przeciwnika. O lol, Boże, dzięki.
Kurde, zasłoną dymne chciałem wziąć moździerz. Trudno się mówi. Chyba i tak tam bym nikogo nie zabił. Dobra, nie, jednak dobrze, że mnie nie przeskoczyło. Pójdę tędy. O, shit! Ale to ich się wpakowało do nas. Znaczy my właściwie do nich. Shit! Shotgun chyba. Tak, dobrze mówiłem. A shotgun za mną to bez szans byłem. Jeszcze sobie walnął raz. Jednym shotgunem. Dobra. Lecimy tutaj na moim partnerze. Sexy. Hmm. Ładnie. Tak, to też było całkiem, całkiem niezłe. Dobra, zobaczymy, czy to z shotgunem coś da, bo w ogóle nie używam tego e, granatnika, ale to w sumie niezbyt jest mm, dziwne. Gdyż podwież... Nie, też nie mam generalnie kiedy nawet na tej mapie. Macie, pokażę wam, jak się strzela. Ojejku. Ale, o Boże, myślałem, że to jest zasłoniona część. O lol. Eee, dobra. Statystyki dziewięć do pięciu. No. Jak statystyki szału nie robią, a i beznadziejne też nie są. Jezu, myślałem, że go nie zabiję. Dobra, mój się odradza. Fajnie, fajnie. Lecimy. Mm. Dobra, tam moździerzem walą.
Nadlatują nasi, krycie!
Szkoda, że tędy nie mogę przejść. No, szkoda, kurde.
No, szkoda, że właśnie między innymi przez takie błędy ta gra została po prostu no zjeżdżona przez internautów, no przykro mi. No mi tam to... Mnie to strasznie jakoś nie przeszkadza, no ale no są ludzie, którzy przyczepią się do tego jak do, nie wiem jak. Jak mucha do kupy, no. Ojejku. Wow. Tak trochę walnąłem, aby weszło tylko i wyłącznie, tak w sumie. Nawet bardzo nie liczyłem, że kogoś zabiję tym. O lolol. Brawo, nie obejrzałem się na schody, co, co było największym w sumie błędem. Kurde, a szkoda, a szkoda. Dobra, partner już, na partner już nie, nie, nie mogę widzę liczyć. Dobra, lecimy moim tradycyjnym spawnem. Kurde, zapomniałem, że to nie ten... Że to nie zwiadowca. Dobra, pójdę tędy, tutaj moi się wracają, cofają się wręcz można powiedzieć. O wow! Nie zauważyłem, że siedzę pod granatem. <laughs> O lol. Tak, to było dosyć, dosyć szczere. Dobra. Kojak, Kojak. Hello, hello. Dobra, zmieniłem na pistolecika. O, wow! Panie, dwa na jeden? Kurde, to jak walka... O, ponownie, to jak walka... Nie wiem, nożem kontra dwóch gości, nie wiem, z tym. Z M P siedem w Call of Duty Modern Warfare trzy. Dla tych, którzy nie grali, nie posiadają lub coś. Ta broń w ogóle nie ma odrzutu i ma szybkostrzelność, nie wiadomo jak dobrą. Znaczy, pff, ja wiem, bo ja gram. Gram mam nawet. Kurde, tu jest koleś. Ajajajajaj, co ja zrobiłem? Super, zatrzymałem się między dwoma... O wow, między, wychodził między czterema ziomkami, bo tam było trzech, jeszcze chyba z tyłu był jeden. Aby zastanowić się, co teraz zrobić. Ekstra, ekstra po prostu.
Przybliżyłem, przybliżyłem sobie celowniczkę. Dobra, tu jest mój, to są moi. Dobra, idziemy tędy w takim razie. Surprise, o Boże! <laughs> O lola, byłaby taka ładna akcja, no ludzie, proszę was. <laughs> Tak. Dobra. Bo byłoby tak pięknie. Nie wychodź przede mnie tylko, ziemek, teraz. Dobra, ale tam... <gasps> Darmowy frag! Tak, dokładnie. Moja radość z darmowych fragów jest po prostu powalająca.
Artyleria gotowa, czekamy. Dwie sekundy.
Dobra, zobaczymy, czy to coś ubije. Kurde, jakbym grał tym zwiadowcą, to te... Ee... Jej. Szczęście jak mało. To one by, te drony, właśnie drony latające, by naprawdę dużo dawały. Ale kiedy ten, ten tutaj... Tak, wiem, widzę tego człenia i nie wierzę, że obu ubiłem. To była najbardziej patologiczna akcja w, w życiu moim. W tym. E, w Warfighterze. W życiu moim w Warfighterze może. Jesus. Dobra, tu mnie uleczył, dzięki ziomuś, dzięki. Hmm. To uleczanie działa chyba na zasadzie takiej, że oni siebie też uleczają. Uleczanie. Znaczy Kojak na przykład uleczając mnie, uleczy także siebie. Uuu. Dobra. Dobra. Pocisk kierowany. Dobra. Dobra, radę się tam strzelić. Nie za bardzo. Kurde, nic mi w sumie ten pocisk nie dał. Dobra, nie wiem gdzie on jest, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, przeżyję, przeżyję. Dobra, przeżyłem. Okej, dzięki za oglądanie. Yy, udało, udało mi się ten mecz. W miarę jeszcze przeżyłem tam na końcu. dwadzieścia dwa do dziesięciu, lepiej jak poprzednio.
Mam nadzieję, że tam mnie chłopaki wyciszą, że was nie denerwuję tam, sorry oczywiście wszystkim. Dobra, a więc dzięki za obejrzenie tego kolejnego materiału z, z Medal of Honor Warfighter z trybu multiplayer. Mam nadzieję, że wam się w miarę podobało, a więc jeszcze spójrzmy na statystyki końcowe jak zwykle. Czekajcie, muszę kogoś wyciszyć, informatyka bodajże. Tak. Dobra, a więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, wchodźcie na mój kanał i trzymajcie się! Siemanko!